12 kwietnia 2016 roku zorganizowaliśmy konferencję pod tytułem Oczekiwania i perspektywy w polskich naukach sądowych. W ramach naszego flagowego projektu Forensic Watch, którego celem jest rozwijanie istotnej dyskusji na temat regulacji obszaru biegłych sądowych w Polsce, zastanawialiśmy się nad eliminacją patologii i promocją dobrych praktyk. Prelegenci i uczestnicy spotkania, którymi byli sędziowie, adwokaci, prokuratorzy oraz praktycy i teoretycy nauk sądowych, zgodzili się, że w Polsce trzeba wprowadzić odpowiednie narzędzia weryfikacji biegłych, rozwijać standaryzację, a także zagwarantować biegłym odpowiednie płace adekwatne do ich kwalifikacji i doświadczenia. Jednym z narzędzi oceny kompetencji biegłych jest aplikacja online, którą udostępniamy na stronach naszego programu. Duże zainteresowanie tematyką konferencji wyraźnie świadczy o tym, że problem jakości usług biegłych sądowych jest poważnym wyzwaniem społeczno-gospodarczym w Polsce. Nasza fundacja integruje działania wszystkich interesariuszy wymiaru sprawiedliwości wokół tej tematyki. Konferencję zorganizowała Fundacja efic wspólnie z Fundacją Court Watch Polska, Uniwersytetem Warszawskim oraz Towarzystwem Paragraf 22. Patronat nad konferencją objęła Naczelna Rada Adwokacka.